Dzień dobry Państwu, serdecznie witam w Centrum Edukacyjnym Polska. Ja nadaję z Centrum Edukacyjnego Powiśle w Warszawie, a mój rozmówca Marek Janik reprezentuje i rozmawia z Centrum Edukacyjnego Brynica w Zagłębiu. I to centrum obejmuje zarówno Zagłębie, jak i Górny Śląsk, ponieważ Brynica jest to rzeka graniczna pomiędzy właśnie tymi obszarami, które kiedyś nawet dzieliła granica rozbioru. Witaj, Marku, szczęść Boże.
Szczęść Boże. Jeszcze chcę uzupełnić, że terytorialnie leżymy w powiecie tarnogórskim, czyli to jest powiat typowo śląski. Natomiast tutaj ziemia, czy tak powiedzmy obszarowo jesteśmy położeni na terenie Zagłębia Dąbrowskiego, czyli to jest połączenie dwóch jakby powiedzmy takich koncepcji organizacyjnych tej miejscowości. Także żeby widzowie dobrze wiedzieli, że terytorialnie jesteśmy na terenie Zagłębia, natomiast administracyjnie na terenie śląskim.
No właśnie. Marku, ostatnio mówiliśmy na temat najnowszej książki dotyczącej Jędrzeja Giertycha. Jędrzej Giertych, wierny propagator Dmowskiego i ideolog katolickiego nacjonalizmu.
To jest też pokłosie konferencji historycznej na ten temat. Bardzo serdecznie zapraszam. Ta książka, jak i wiele innych dostępna na cep-sklep.pl. No, ta książka porusza fundamentalną sprawę, to znaczy relacji polskiego obozu narodowego z katolicyzmem. Jest to jeden z głównych tematów tej książki, ponieważ właśnie tak pojmował ideologię polskiego nacjonalizmu, chociaż nie lubił tego słowa, czyli polską ideę narodową, Jędrzej Giertych. Od momentu, kiedy ta książka wyszła, czyli od sierpnia, no rozpoczęła się też pewna dyskusja nad tym, jaką rolę ma i powinna mieć wiara katolicka w polskim obozie narodowym. I tutaj są nieliczne głosy takie, że tak powiem, oficjalne. Natomiast dużo jest takiego zamieszania podskórnego, a nawet różnego rodzaju ataków. No, moja osoba i zwłaszcza osoba Jerzego Zielińskiego została najmocniej zaatakowana przez niektóre osoby, które nie zgadzają się z tą jak gdyby tezą, że katolicyzm nie jest dodatkiem do polskości i polskiej idei narodowej. Natomiast wiele osób uważa, że katolicyzm to jest tylko dodatek i to wcale nie taki jakiś ważny, istotny i że polska idea narodowa mogłaby istnieć bez katolicyzmu. Jeżeli chodzi o oficjalne jakieś takie głosy, mówię, w tej podskórnej dyskusji, którą się czuje, że ona się toczy, no to był artykuł pana Michała Radzikowskiego na łamach Myśli Polskiej. Taki dosyć długi, bo zajął 2/3 strony Myśli Polskiej, natomiast podający właśnie argumenty strony przeciwnej oraz troszeczkę pewnych złośliwości, na przykład dotyczących skrótu nazwy Centrum Edukacyjnego Polska i innych spraw. Ale mówię, jak jest dyskusja, to zawsze takie rzeczy mogą się zdarzyć, natomiast to jest jedyna, przynajmniej ze znanych mi, oficjalnie podjęta prób podjęcia jakiejś dyskusji. Myśmy na tą dyskusję liczyli już w sierpniu. Od sierpnia do listopada minęły 2 miesiące i to w zasadzie ten artykuł Radzikowskiego jest pierwszym, z czego się cieszę, bo może jakaś dyskusja nastąpi i miejmy nadzieję, że W ramach prawa do debaty i do dyskusji i do riposty Myśl Polska odpowiedź na artykuł Radzikowskiego umieści. Mam taką nadzieję.
Ja też mam taką nadzieję, chociaż to, co oni robią z twoim kanałem, że zgłaszają każdorazowo filmy, które ty publikujesz na temat właśnie ich i ich poglądów, czy tam powiedzmy wyraża swoje zdanie, no są na ich polecenie usuwane. No to ja pamiętam jeszcze chyba sprzed roku, czy sprzed półtora sytuację, jak portal Myśli Polskiej był blokowany w ogóle w sieci. No i my jako środowiska z Myślą Polską współpracujące w jakiś sposób i te środowiska związane z ruchem, z ideą narodową, żeśmy apelowali, żeby no, te portale nie były blokowane. Natomiast oni stosują podwójne standardy. Jeśli ktoś z nimi podejmuje dyskusję, a poglądy tego kogoś nie zgadzają się z ich poglądami, no to oni blokują te kanały. Także ja apeluję tutaj do redakcji Myśli Polskiej, do pana redaktora, szczególnie Jana Engelgarda, bo on jest taką twarzą redakcji i myśli od lat, żeby jednak tych dwóch podwójnych standardów nie stosować, no bo jeśli ma być dyskusja wokół jakiegoś tematu, no to ona powinna być otwarta, ona powinna się toczyć na naszych kanałach internetowych oraz na łamach Myśli Polskiej. Powinna być twoja polemika zamieszczona, bez jakichkolwiek, powiedzmy, tam wstawek redakcyjnych. No czekamy na ruch z ich strony. Natomiast to, że oni to robią, no ja tam oprócz tego artykułu pana Radzikowskiego w takiej malutkiej rubryce bodajże nasi na blogach czy nasi w sieci jest artykuł Łukasza Jastrzębskiego, który też nawiązuje do tego typu spraw i Łukasz Jastrzębski tam opisuje swoje początki z ruchem narodowym, w ogóle z ideą narodową, że związał się ze Stronnictwem Narodowym poprzez współpracę z panem Radwanem i tam jeszcze jednym kolegą, którzy go przekonali do myśli narodowej. No i pokrótce tam robić taką retrospekcję myśli narodowej, poczynając od Balickiego i Popławskiego, czyli no oni wszyscy wracają do początków w ogóle wykuwania się idei narodowej, myśli narodowej, rozpoczynają od Ligi Polskiej. No Liga Polska, wiemy, Z jakich pniów powstała, ona była w pewnym momencie no, też infiltrowana przez masonów, dlatego Dmowski przeorganizował Ligę Polską i potem stworzył Ligę Narodową i wtedy on już miał wpływ na ideę narodową. Natomiast tak, no podwaliny pod polską myśl narodową dali Popławski, Balicki i również Dmowski. Natomiast no to były początki. My nie możemy mówić o tym teraz, że no, ten katolicyzm to był jakimś dodatkiem doklejonym przez Dmowskiego, no bo wiadomo, każda idea się wykuwa i potem krzepnie. I właśnie no, polski nacjonalizm to jest nacjonalizm katolicki. I ja się nie wstydzę mówić tego słowa nacjonalizm. Ja wiem, że to jest słowo takie, które bije po oczach niektórych, no ale ja jestem polskim nacjonalistą katolickim i się tego nie wstydzę. Dlatego twierdzę, że myśl polska powinna wrócić na te stare, dobre drogi, czyli ma być takim przeglądem różnych opcji narodowych. Jeśli teraz no oni się odżegnują od tego, że nie są pismem narodowo-demokratycznym, czy mówiącym o życiu i kulturze narodu, tylko są pismem geopolitycznym, no to dla mnie to już jest diametralna zmiana kierunku tego tytułu, tej gazety. No i musimy zacząć myśleć, czy rzeczywiście to już nie nastąpiło to wrogie przejęcie, bo tam w jednym z filmów z panem Jerzym Zielińskim nawet padła takie stwierdzenie, no, że Jan Engelgard dokonał wrogiego przejęcia tytułu na wzór przejęcia Paksu wcześniej, że w podobny sposób przejęli Pax. Dlatego ja apeluję do środowisk narodowych, żeby zacząć głośno mówić i zadawać pytania, no bo na te pytania musimy usłyszeć odpowiedź, czy myśl polska jest, czy wróci na drogę ruchu narodowego, czy myśli narodowej, czy pójdzie w tym kierunku geopolitycznym.
No właśnie, więc to jest bardzo istotna sprawa, tym bardziej, że to wymaga tego po prostu zwykła uczciwość wobec dawnych czytelników myśli polskiej, jak i obecnych, że pismo, w którego winiecie jest zdanie, że jest to tygodnik poświęcony życiu i kulturze narodu, ukazujący się od 1941 roku, To na pewno od 1941 roku w Londynie nie ukazywał się tygodnik geopolityczny, tylko tygodnik narodowo-demokratyczny, który był organem Stronnictwa Narodowego. Oczywiście tematyka geopolityczna mogła się tam pojawiać, ale nie było to uznawane za główną tematykę. No zresztą tygodnik poświęcony życiu i kulturze narodu dużo mówi ten podtytuł.
I sam za siebie, tak.
No właśnie, tam nie było napisane, że to jest tygodnik poświęcony geopolityce i to geopolityce bardzo jednostronnie pojmowanej, geopolityce, którą przez ostatnie 100 lat, no kto reprezentował? Lenin, Stalin, Putin i Dugin. Wszyscy panowie na in się kończący. Myślę, że warto tą geopolitykę tych panów znać, ale twierdzić, że to jest nasza polska geopolityka i w jakiś sposób ją propagować, no jest wielkim błędem, ponieważ w bardzo wielu sprawach, no między innymi w sprawach tych religijnych, duchowych, ideowych, to byli śmiertelni wrogowie, to byli i są śmiertelni wrogowie Polski. O Leninie i Stalinie to chyba wszyscy wiedzą. Putin też na pewno nie sympatyzuje z Polską, chociaż z tych postaci być może jest najbardziej taki neutralny, natomiast Dugin wprost kilkakrotnie mówił, że największym problemem z Polakami i z Polską to jest katolicyzm i że jeżeli Polska się katolicyzmu pozbędzie i nie będzie krajem i narodem katolickim, wówczas to jego zdaniem to ułatwi relacje, kontakty z Rosją. No nam takie relacje z Rosją, gdybyśmy mieli to zrobić kosztem odrzucenia naszej wiary i naszej całej tradycji, naszej cywilizacji, naszej historii, no taki układ nas nie interesuje.
Pewnie, że nas taki układ nie interesuje, natomiast no, jeśli rzeczywiście to jest tygodnik geopolityczny, to ja przypominam, że w przyszłym roku mija stulecie objęcia teki ministra spraw zagranicznych przez Maurycego Zamoyskiego, tak? No to ja rzucam tutaj taki temat i może redaktorzy Myśli Polskiej zaczną właśnie pisać o geopolityce ruchu narodowego, no bo to ten temat jeszcze nie był zgłębiony. Zresztą my też się musimy nad tym pochylić. Ja już zaczynam, że tak powiem, w tym kierunku myśleć i działać. Natomiast no cóż, jak nie właśnie geopolityka ruchu narodowego. No jest piękny temat. Zapraszam panów redaktorów z Myśli Polskiej do zgłębienia tego tematu, tym bardziej, że no, Maurycy Zamoyski, a później jego syn, no to byli ludzie, którzy wspierali myśl polską nie tylko słowem, ale swoim pieniądzem, także no coś im się należy. Także no zapraszam do podjęcia tego tematu.
No, kolega Jurek Zieliński, który współpracuje od 30 lat z Myślą Polską, praktycznie od początku, jak ona się przeniosła z Londynu do Warszawy, no, też apelował o podjęcie pewnych tematów dyskusyjnych. Niestety po jakimś tam momencie zawahania ze strony niektórych członków redakcji propozycję Jurka Zielińskiego, żeby debata między innymi o katolicyzmie i nacjonalizmie polskim się odbyła, zostały odrzucone, więc miejmy nadzieję, że może twoja propozycja zostanie przyjęta i że taka dyskusja w przyszłym roku, przypomnijmy, że to rocznica jest na początku roku, zdaje się w styczniu czy w lutym, że taka dyskusja będzie się mogła odbyć.
No tak, ale to może trwać przez cały rok, no bo jednak ten Zamoyski trochę tym ministrem był, także no to jest taka w ogóle meandry polityki zagranicznej polskiej i współczesne kierunki, no to ten temat jest niezgłębiony. Ja rozumiem, że myśl polska, no tak jak ty powiedziałeś, tylko jeden kierunek geopolityki widzi i tylko ten jeden uznaje jako słuszny, no ale dobrze, no to otwórzmy łamy dla tych, którzy mają trochę inne zdanie i inne wizje, inne poglądy, no bo Zamoyski nie był prorosyjski w tym rozumieniu, że no, był serwilistą rosyjskim, no czegoś takiego nie było. To był polski patriota i chłodno patrzał na politykę zagraniczną. Wiadomo, że z sąsiadami trzeba żyć dobrze, ale ze wszystkimi sąsiadami, a nie tylko z jednym, no bo my jesteśmy w takim miejscu położeni, że jak będziemy tylko żyli dobrze z Rosją, to się skonfliktujemy z pozostałymi sąsiadami. Także trzeba wszystkie te aspekty wziąć pod uwagę, a nie brnąć ślepo pogańskie, rosyjskie jakieś tam dążenia Dugina.
No to tutaj bardzo wiele daje nauka o cywilizacjach profesora Feliksa Konecznego, który pokazywał, że taką czystą cywilizacją, w której naród polski powstawał, jest oczywiście cywilizacja łacińska, natomiast ze wschodu nas atakowała cywilizacja turańska, którą reprezentowało państwo rosyjskie, a z zachodu, ze strony Niemiec, cywilizacja bizantyjska, która z Bizancjum trafiła na dwór cesarza Niemiec poprzez księżniczkę Teofanię i praktycznie od 1000 lat państwo niemieckie, czy państwa niemieckie, bo tych państw było wiele, no, opierały się na tym bizantynizmie, czego wyrazem na przykład w sprawie religii był protestantyzm, bo przyjęli tą właśnie bizantyjską zasadę cuius regio eius religio i każdy władca na terenie Niemiec, jak zmieniał swoje prywatne wyznanie, narzucał to swoim poddanym, swoim, w dzisiejszych czasach się mówi, obywatelom. Więc niestety to są zagrożenia cywilizacyjne i nam powinno być równie daleko do schizmatyckiego wschodu, jak i heretyckiego zachodu, z którymi graniczymy. <clears throat>
Zgadza się, jeszcze króciutko, bo nam już czas ucieka, to powinniśmy patrzeć na mądrość naszych władców z pierwszej Rzeczpospolitej, no bo gdyby oni stosowali zasady geopolityki i myśli polskiej, no to Polska by nie była mocarstwem, a była takim mocarstwem, choć niektórzy twierdzą, że nie. A więc ta mądrość naszych władców, czyli wykuwanie cywilizacji chrześcijańskiej tutaj w tym miejscu, w dorzeczu Odry i Wisły i tu, gdzie leży, tu, gdzie wtedy leżała Polska, także to była ta mądrość królów i na to musimy zwracać uwagę i tego się trzymać i w tym kierunku iść, mając na myśli odbudowę przyszłego państwa polskiego.
Dziękuję bardzo za uwagę. Moim i Państwa gościem był Marek Janik, lider Centrum Edukacyjnego Brynica. Dziękuję Ci, Marku. Wszystkiego dobrego, z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem wszystkiego dobrego życzę.
Państwa zachęcam do oglądania naszych programów, zarówno na YouTubie, na Rumblu, na BitChute, na CDA, na VK, na Odyseę. Wszędzie tam umieszczamy w zasadzie wszystkie nasze filmy na każdym z tych kanałów, więc ale dobrze jest mieć subskrypcję na wszelki wypadek na różnych kanałach.
Dziękuję bardzo za wsparcie finansowe, które jest niezbędne na rozwoju naszych działań statutowych, czyli edukacji, mediów, wydawnictw. Za każde wpłacone, nawet nieduże, ale regularnie, na przykład co miesiąc kwoty, bardzo serdecznie dziękujemy, Bóg zapłać. No i zapraszamy do naszej księgarni wysyłkowej, której nazwa jest skrótem od Centrum Edukacyjnego Polska, cep-sklep.pl. To jest właśnie nasza księgarnia, a w niej książka, którą już pokazywałem, dotycząca Jędrzeja Giertycha jako naśladowcy Dmowskiego i kontynuatora Dmowskiego i ideologa nacjonalizmu katolickiego. Inne książki w tej serii to są książki pokłosie naszych konferencji historycznych. Polecam książki w serii Gorące Tematy, między innymi traktujące na temat obrony wiary katolickiej i cywilizacji europejskiej. Książki Arnaud de Lassus dotyczący masonerii, Masoneria czyżby papierowy tygrys i tego samego autora również książka New Age, Nowa Religia, czyli masoneria bardziej o historycznym, trwającym od kilku wieków zagrożeniu, a New Age zagrożenie stosunkowo świeże, bo był to koniec XX wieku, największy rozwój New Age no to był okres lat 80., 90., wtedy się więcej na ten temat zaczęło mówić. Z innych książek to również Nowe Zagrożenia, nowa książka Janusza Niemiera, Falowe Eldorado, beneficjenci, nieświadome ofiary. Bardzo ważna książka dotycząca między innymi wpływu fal elektromagnetycznych na życie człowieka. Polecam książki Henryka Pająka i te najnowsze dotyczące wojny na Ukrainie oraz inne, na przykład seria Hazarska Dzicz Panem Świata. Tu jest Zagłada Rosji, bardzo ważna książka pokazująca, że Rosja nie była twórcą komunizmu, tylko była pierwszą ofiarą komunizmu i tak naprawdę no, twierdzenie, że komunizm jest czymś rosyjskim, absolutnie jest nieprawdziwe. Komunizm do Rosji trafił z zachodu, a tymi, którzy byli, <clears throat> można powiedzieć, Propagatorami komunizmu na terenie Rosji i który przybył generalnie z Niemiec, byli oczywiście przedstawiciele narodu niegdyś wybranego, którzy zdominowali partię bolszewicką. No i wreszcie książka Wigilijna Noc Radosna, Cezary Piotr Tarkowski, bardzo ważna książka i myślę, że bardzo aktualna przed zbliżającą się za miesiąc Wigilią Świąt Bożego Narodzenia. Bardzo serdecznie również tę książkę polecam. Dziękuję Państwu za uwagę. Wszystkiego dobrego. Z Panem Bogiem.
Panem Bogiem.